Cześć, tu Marcin, MadGamer, Games for Android kropka p l. No, tak jak obiecałem ostatnio na stronie e, przy zapowiedzi tego, że Asphalt osiem Airborne się pojawi. Hmm, obiecałem, że jak tylko gra się pojawi w Google Play Store, to nakręcę jakiś filmik i napiszę parę zdań na temat tej gry na, na stronie oczywiście. No i słowa dotrzymuję. Filmik wam pokażę, e, jak gra wygląda, co tutaj, <clears throat> co tu się zmieniło w, w, w porównaniu do poprzednich wersji. Może na początek standardowo pokażę same opcje. E, tutorial można sobie włączyć, nie będziemy tego pokazywać. Te najważniejsze opcje tak naprawdę dla mnie, czyli możliwość ustawienia głośności, e, efekty specjalne, muzyka. Co ciekawe, można e, dźwięk silnika samego podgłośnić lub ściszyć. E, głośność całości tutaj sobie podkręcamy. Mm, rodzaj kamery to możecie sobie wybrać tutaj, ale później podczas gry też można ją zmienić. No i co ważne, jeżeli macie jakieś słabsze urządzenia, bo wiecie się, że nie uciągnie tego tytułu, to możecie sobie tutaj zmienić rodzaj grafiki od very low przez low poprzez medium do high. Ja gram na Note na high i na razie nic nie zamula, przynajmniej nie zauważyłem. Jeżeli chodzi o same opcje rozgrywki, to tu jest jakiś World Series na zasadzie multiplayera. Klikniemy join, zobaczymy, czy coś tutaj się pojawi. Jesteśmy w multiplayerze. Mamy trzy opcje do, do wyboru. Mamy Classic, czyli zwykły wyścig, eliminację, czyli trzeba gonić przeciwnika, za wszelką cenę go rozwalić. No i Infected to jest opcja, w której gonimy przeciwnika. Naszym zadaniem jest spuknięcie go, przekazanie mu jakby choroby, tak? Nie będę wam pokazywał tego wszystkiego po kolei. Klasyczny wyścig w Nevadzie. Czekamy na zawodników, zobaczymy, czy coś się tutaj ktoś pojawi. Dobra, poszło. A przy okazji będziecie mieli możliwość zobaczenia, jak to się graficznie przedstawia. Jest całkiem nieźle, muszę powiedzieć. Same samochody moim zdaniem jakoś specjalnie to na kolana nie, powoła- nie powalają. Ale otoczenie jest fajnie zrobione. Dobra, podkręcę trochę głośność, zobaczcie sobie kawałek. Drift można fajnie robić.
Trzeba przyznać, że samochody mają niezłe zawieszenia. No, po takim upadku to dalej jedzie. No dobra, multiplayer. <clears throat> Widzieliście, jak już wygląda. Eee, niestety tak naprawdę w wyścigu zająłem ostatnie miejsce. To dobra, to przejdźmy teraz może do garażu. Tu macie możliwość zmiany fury. Oczywiście, żeby furę zmienić, trzeba wydać odpowiednią ilość kasy. Jak widzicie, tutaj jest pięćdziesiąt tysięcy, ja mam jakieś tysiąc sto. Więc raczej możemy obecnie pomarzyć. Audi udało mi się już jakoś kupić. Jest możliwość tutaj zrobienia upgrade'u. Na początku stosunkowo niedużo to kosztuje, kosztuje, ale zwróćcie uwagę teraz, jak tutaj przycisnę na silnik za dwieście, widzicie, na dwa tysiące skoczyło. Tak samo będzie tutaj nitro, trzysta zaraz skoczy też na trzy tysiące. I układ hamulcowy, no podobnie. Czyli żeby tak naprawdę furę stuningować porządnie, to trzeba naprawdę tutaj sporo tej kaski wydać. Oczywiście Gameloft się nie obrazi, jeżeli wydacie trochę prawdziwej gotówki. Ja mam zasadę taką, że kupuję gry, raczej rzadko później z tych mikropłatności korzystam, bo uważam, że to jest totalna bzdura i wyciąganie niepotrzebnie kasy od ludzi. No chyba że się bez tego nie da przejść, to z reguły taką grę kończę, tak? Bo co to, co to jest za, co to za gra, w której trzeba płacić za to, żeby wygrać? No bez sensu. Mm, dobra, pokażę wam kawałek jeszcze tutaj yy, singla, kariery, tak? Zwróćcie uwagę, tu mamy tak, pierwsza opcja jest dwanaście map i później mam tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to osiem razy dwanaście, jeżeli na każdym jest osiem, mówię, tak? osiem razy dwanaście, no daje nam to szybki rachunek dziewięćdziesiąt sześć. Oczywiście można sobie tutaj przyspieszyć postęp, odblokowywać nowe, e, nowe trasy. Płacąc za to oczywiście kaskę. Proszę, tutaj macie trzy szesnaście, czyli tyle, ile sama gra prawie kosztowała. Więc zdecydowanie lepiej to przechodzić po kolei. Dobra, weźmy kawałek jakiejś innej trasy, wam pokażę. Pociśniemy Tokio. Możliwość jeszcze przed tutaj ruszeniem zmiany farby. Dobra, dajmy sobie czerwoną. I jedziemy. <clears throat> Zmieniłem w międzyczasie, zmieniłem w międzyczasie też sterowanie, żeby nie machać telefonem cały czas lewo, prawo, bo mi wyłaził z kadru. Mam nadzieję, że jakoś się w miarę uda pojechać, bo pierwszy raz na tej opcji sterowania jadę. Przyspieszenie automatyczne jest włączone. Tu możliwość kierowania za pomocą tej pseudo kierownicy w lewym dolnym rogu. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No jak na razie wyszła tylko stłuczka z tego. I czołóweczka. Więc na razie nie popisuję się umiejętnościami. Miejmy nadzieję, że pójdzie lepiej niż w, w multi. Dobra, udało się gościa wykoleić. No niestety, jak widzicie, sterowanie nie najlepiej mi wychodzi. <laughs> Macie potwierdzenie tego. Tutaj jest fajna sprawa, w tym tunelu można jechać do góry nogami, zwróćcie.
No jeżeli Audi R osiem w rzeczywistości jest taki odporny, to chciałbym taki wóz mieć. No jednak jakimś cudem udało się dotrzeć na pierwszej pozycji. Jak widzicie, rozwalałem się praktycznie co chwilę. No, o czym to świadczy, że przeciwnik jednak nie jest zbyt trudny do pokonania. Skoro ja po tylu stłuczkach dałem radę dojechać na pierwszej pozycji. I to jest coś, co mi się nigdy tak naprawdę w tych wyścigach Gameloftu nie podobało. Jest to taka typowa arkadówka, można powiedzieć. Generalnie niespecjalnie tutaj trzeba mieć jakieś umiejętności, jeżeli chodzi o kierowanie. Czy tam nawet dobór gazu, hamowanie i tak dalej. Pełen ogień. Praktycznie można się obijać o te ściany, rozwalać samochód i cały czas dojechać na pierwszym miejscu. I to jest coś, co moim zdaniem nie jest najlepsze, ale na pewno wielu osobom się spodoba. Yy, dlatego postanowiłem, że no ten filmik nagram i opiszę grę też na stronie. Myślę, że więcej wam nie będę pokazywał, bo nie bardzo jest tutaj co więcej pokazać. Yy, tu jest tylko opcja jeszcze versus, czyli jedziemy tutaj z jednym przeciwnikiem. Tak naprawdę jakieś konk- dwa konkretne modele aut o pojemnościach silnika jakichś tam podobnych się ścigają, tak? No, nic takiego super tak naprawdę, co warto by było tutaj pokazywać. Dobra, myślę, że e, tyle. No, resztę zobaczycie w momencie, gdy sami grę ściągniecie, jeżeli ten filmik was w jakimś stopniu do tego zachęcił. E, no i proponuję wejść na stronę oczywiście, coś troszeczkę przeczytać, na pewno parę zdań na temat gry samej się pojawi, e, kilka screenshotów, parę zrzutów ekranu do obejrzenia, mm, żebyście mogli zobaczyć statyczny obrazek, jak to wszystko wygląda. Dobra, na razie tyle. E, pozdrawiam. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Na razie, trzymajcie się, cześć.